Dwaj dzielni wojownicy ruszyli na ratunek księżniczce, więzionej przez strasznego smoka. Byli to Sir Baksalot całkiem dzielny i Bjorndalf, wielki czarodziej. O nich jest ta historia, nie histeria, opowieść.
Aha! To świeże tropy smoka! Dobrze, że jestem całkiem odważny. O!
Piękna księżniczka mieszkała w samym sercu lasu, w zimnej, samotnej wieży, której dniem i nocą strzegł smok. Tu księżniczka! Hej, rycerze! Krzyczała księżniczka z całych sił. Bohaterowie musieli działać.
Ja zbuduję wieżę do ataku, a ty zakradniesz się i wyczarujesz deszcz.
Nie, wykopmy dół pułapkę na smoka, a potem spróbujmy go tam zwabić.
Nie ma na to czasu! Musimy działać teraz!
Doszli do porozumienia w szczytnym celu.
To i to powinno do siebie pasować i złożyć się w zaawansowaną superkatapultę.
Tymczasem gdzieś indziej w lesie...
O? Deszcz, deszcze, dreszcze, deszcz. Pokaż, żeś nie jest leszcz i sprowadź deszcz! Gruszki?
To nie miało tak być!
Smokare już znikare!
A co do... O ryba? Gdzie jest mój miecz?
Ups. O, Sir Baksalocie, bardzo przepraszam, kolego. Może ma alergię na ryby?
Nie miał. Księżniczka nie miała pojęcia, co wyprawiają jej wybawiciele.
Bjorndalfie mądry, za pomocą magii przemień ten patyk we włócznię!
Aha, no jasne, tak. Weź patykus, zamień w innus!
O, tak, to się nada.
O?
Na mój rycerski honor wiejmy stąd!
I tak całkiem odważny rycerz i mądry czarodziej się wygłupili.
Wiej!
Skąd się wziął tu ten dół?
Wykopałem go. To nie żaden dół, to miała być pułapka na smoka. Świetnie, teraz ten smok na pewno nas zje.
I zdarzyło się coś niespodziewanego.
Ale co ty wyprawiasz? To nie chcesz nas zjeść?
Czy wyglądamy na aż tak niesmacznych?
Jakie to szczęście, że mój smok was ocalił!
Księżniczka? Myśleliśmy, że to ciebie trzeba ratować. Przecież wołałaś o pomoc, prawda?
Tak, potrzebuję pomocy. Mój biedny smoczek zrobił sobie kuku. I nie mogę wyjąć kolców.
Byłby to dla nas ogromny zaszczyt, gdybyśmy mogli ci pomóc, księżniczko. Bjorndalfie mądry, pomożesz?
Potem wyprawili królewskie przyjęcie. I to jest już koniec tej historii.
Tak! Pobawmy się w rycerzy! Ja będę Sir Baksalotem odważnym!
A ja będę mądrym czarodziejem Bjorndalfem. Będę miał dobre zaklęcia.
W takim razie ja będę księżniczką.
Mogłabyś być smokiem.
Jako smoku zaraz ugrilluję kilku rycerzy.
Spoko. Możesz być księżniczką w wieży.
Chodźmy! Przygoda na nas czeka.
Mam nadzieję, że przyniosła przekąski. Myślę, że ten latawiec lata najwyżej ze wszystkich.
Ale śliczny. Mogę go potrzymać?
Oczywiście, ale musisz trzymać mocno.
No jasne. Dlaczego opada?
Bo przestało wiać.
Uważaj na drzewo!
I po latawcu.
O, na pewno nie. Ja go ściągnę. <laughs> Ha, ha!
O, Bucky.
Lepiej się cofnijcie. <laughs> Ten miś dotknął nieba! To była wina nieba. <laughs>
Słuchaj, musisz dać sobie czas. Wspinaj się powoli i spokojnie. Planuj każdy ruch.
Tym razem się uda. Uda się, uda się, uda się! Albo nie. Tym razem na pewno się uda. Uda się, uda się, uda się, uda się!
O, w porządku.
No weź!
O, idzie. Dobrze. O, prawie jestem.
Nawet nie próbuj!
Chłopaki, może zostawmy go tutaj i zróbmy nowy.
Nie ma mowy, nie zostawimy go na drzewie! Patrz, Bjornowi prawie się udało. Hej, Bjorn, tak trzymaj!
O, nie zostawia się latawca! O, nie udało się go zdjąć.
Dobra, potrzebujemy sprzętu. Drzewo, poznaj drabinę. Idę na górę zdjąć nasz latawiec. Trzymajcie drabinę! Bjorn, nie mogę dosięgnąć. Musisz pomóc. Chodź no tu.
Aha. Prawie go dosięgam. Frani, chodź pomóc! Już blisko!
Jeszcze odrobineczkę, brakuje tylko trochę.
Upewnij się, że mocno trzymasz drabinę. Nie puszczaj.
Hej, Bucky, tak się zastanawiam, skoro wszyscy jesteśmy tutaj, to kto...
O.
O? Chyba wiem, co powinniśmy teraz zrobić.
Zrobić nowy latawiec?
Co? Nie! Teraz spróbujemy wywołać tornado. Dmuchajcie ile sił w płucach.
No weź!
O!
O tak! O, chyba żarty sobie stroisz.
O.
Aha.
Chłopaki, powinniśmy przestać.
Masz rację. Nie rzucajmy patykami, możemy zniszczyć latawiec. Mam pewien pomysł. Kochani, przedstawiam wam mój najnowszy, niesamowity wynalazek. To kuropulta! Wskakuj tam. Ma bardzo proste sterowanie. Trzeba tylko pociągnąć dźwignię. Dobry test. Tym razem trochę lepiej wycelujemy i spróbujemy znowu. I znowu. <laughs> I znowu.
No, chyba przekroczyliśmy zdolność operacyjną.
Co?
Kuropulta nam zdechła.
Chłopcy, hej! A może zrobimy jeszcze lepszy latawiec?
Hej, to jest doskonały pomysł.
Dlaczego sam na to nie wpadłem? Frani, jesteś genialna.
Jest śliczniusi! Mogę go podtrzymać?
Jasne, trzymaj go. Tylko postaraj się, żeby wiatr go... O nie, nie zwiał!
O
O nie.
Znowu? O nie, nie lubię tego drzewa.
O. To zrobimy sobie nowy, nie?
Żartujesz? Sam mogę go zdjąć. Ahaha!
Znowu się zaczyna.
Dobra, to jest niesamowicie ważne. Decyzje finansowe i tu, i tu, i tu, i tu. Teraz podbiję świat sadząc truskawki! O tak, jestem super! Kto jest najlepszy? Ja jestem!
Bucky, jesteś w domu? Chodź tu! Mamy taki przepiękny dzień.
<laughs> Już idę! Jestem zajęty.
Co się z tobą dzieje? Nie widziałem cię już od 3 dni. Mamy tyle do zrobienia.
No właśnie, dlatego nie mam na to czasu. Bracie, mam więcej roboty niż przypuszczasz, nigdy się nie kończy. Bolą mnie już od niej plecy.
O?
Muszę kliknąć swoje dynie. Truskawki trzeba natychmiast odchwaścić. Hej, wejdź do środka. Pokażę ci moją superfarmę. <laughs> Mistrz zbiorów, poziom 26. Patrz i ucz się. Narzędzia? Łopata? Teraz buraki? Tak. Wygrywam! Tak, tak, tak. <laughs> Nie, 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 nie. Tak, zbieraj! Zbieraj! Czy to nie jest najlepsza gra?
Ale nie jest... Cóż to wszystko na niby?
To lepsze niż prawdziwe życie. Na poziomie 5 dostajesz zbroję farmera. Potem nieważne, co na ciebie spadnie, wszystkiemu dasz radę. Tak duża odpowiedzialność to nie przelewki. Nie mam czasu na te bzdury. Moje kalafiory mnie wzywają. Czas na poziom 27.
Będzie odchwaszczał truskawki. Dyni nie powinno się klikać. Dynie powinno się zbierać. Bucky kiedyś to wiedział. O?
Hej, chwileczkę! A, wymyśliłem plan.
Mówisz, że to najnowsza gra?
Aha, świeżutka, dziś wyszła. To gra w wirtualnej rzeczywistości.
A co to znaczy?
To znaczy, że gdy w nią grasz, czujesz się tak, jakbyś był w środku, w grze. Gra jest bardzo realistyczna.
O!
I jest tak wirtualna, że możesz naprawdę zjeść swoje truskawki. Hop!
Bracie, muszę w to zagrać. Dlaczego jeszcze w nią nie gram? No weź, kiedy w końcu będę mógł zagrać? Nie mogę dłużej czekać.
Załóż to. To naoczny interfejs. I ręczne sterowanie.
O tak, odlotowo. To jest sprzęt do grania?
Oczywiście, że tak. Teraz możesz się obrócić.
O, to jest... Nie mogę uwierzyć, że to jest gra wideo. Jaka świetna grafika. Daj mi zagrać. Jak się steruje? Gdzie jest kontroler?
Zapomnij o kontrolerach.
<laughs>
Masz ekran na swoich goglach, a gra ma wbudowane sterowanie twoimi rękami. Podchodzisz do przedmiotu i próbujesz wejść z nim w interakcję, jak w rzeczywistości. Wirtualne koszyki są w tamtym rogu.
Miała prawdziwy smak i to pyszny. Ta gra jest fantastyczna. No dobra, do dzieła. Dawaj, gro, zobaczymy, czy za mną nadążysz.
<laughs> Ale ubaw, co? I pomyśleć, że chciałeś siedzieć w domu i cały dzień klikać.
No, kto by pomyślał, że masz taką grę? Chociaż trochę szkoda, że mój ból pleców nie jest tylko wirtualny.
Może jeśli będziesz częściej wychodził i grał w moją grę, staniesz się mistrzem i nie będzie tak bolało.
Serdeczne dzięki, Bjorn, fajny dzień. Nie zapomnij zapisać gry, nie chcę stracić postępów. Idę do środka, potrzebuję <gasps> chwilki odpoczynku w trybie standby. Tak gracze mówią na drzemkę. Czas na prawdziwą drzemkę w moim łóżku.
<gasps>
Spacerują, bawią się, kiedy świeci...
Bucky!
Kto ułożył tak te drzewa? Losowo i niechlujnie, nawet nie da się przez nie przejść. Czas ogarnąć ten las.
Bucky! Hej! A! O! O!
Dostałeś z liścia! Ha, ha, ha.
O! O!
Jestem drwalem i architektem, niezaprzeczalnie jestem mistrzem lasu. I mówię... Uwaga, drzewo!
Uważaj!
Co? Ha? <laughs> O, Bjorn, hej, cześć! Co tam u ciebie, kolego?
Cześć, Bucky. Usiłuję obserwować piękno przyrody. O, albo raczej usiłowałem.
Ja też chcę! Gdzie ta przyroda? Gdzie to piękno? No weź!
O, tutaj!
Nie widzę tu żadnej przyrody.
Wiesz, Bucky, przyroda stąd uciekła, bo ktoś ją przestraszył.
O?
Przyrodę obserwuje się w ciszy i z pewnej odległości.
A, spoko. Powiedz to lasowi, bo trzaska i chrzęści przy każdym moim kroku. Ha, chociaż to może dlatego, że ciężko chodzę. O, mam! Znajdę sposób na obserwowanie przyrody z odległości. Zadziała nawet, gdy będę głośny, a zawsze jestem głośny. Nie to. Może to. I to wszystko też? Statyw. Super, z takim sprzętem jak ten mogę obserwować całą przyrodę. Tak, teraz czas znaleźć przyrodę, na której to wypróbuję. Bingo! Kurczaku, zachowuj się normalnie i daj się obserwować, zgoda? <laughs> Mówię normalnie! <laughs> No weź! Chcę obserwować twoje piękno! Gdzie się podziałeś? O, tu jesteś! Przyroda! <laughs> Chodź tu, cip, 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 kurczaku! <laughs> Przyroda mi uciekła. Co mam teraz zrobić? Myśl, Bucky? <gasps> Żaden problem. Bjornowi się to spodoba, bo będzie najlepsze! Naukowcy i ludzie o wielkich mózgach wiedzą, że przyroda ma jakiś problem z głośnymi dźwiękami.
Dobrze.
Więc co mają zrobić ci? Długa pauza dla efektu.
Którzy od urodzenia są bardzo hałaśliwi. Teraz najnowszy wynalazek Buckiego rozwiązał ten problem. Przedstawiam wam niesamowity sprzęt do patrzenia! Zatkało was? Patrzcie na to. Zobaczyłeś przyrodę, tak? Ale jest daleko od ciebie. Można robić notatki. W takim wypadku naciskasz przycisk zoom. Zoom! Łap przyrodę. I obserwujesz wielkie piękno przyrody. Jak już się napatrzysz, odstawiasz na miejsce. A dokąd ty się wybierasz? Zła przyroda. Dobra, a może teraz? Przyroda wygląda o wiele lepiej, gdy można ją przybliżyć moim wynalazkiem, prawda?
Cóż, Bucky, technologia jest super, ale u nas na północy obserwujemy naturę w nieco inny sposób. Może pójdziesz ze mną i zobaczysz.
Ale super! Cześć, sowo! Wybacz, cześć, sowo! Są takie piękne! Niebieski łoś! Zastanawiałem się, czego boi się ta żaba. Kiedy się wyklują? O, bez komentarza. O, ale piękne! Ha, super zdjęcia! Tak trzeba obserwować przyrodę.
Właśnie. Kiedy przyroda cię nie widzi, ty możesz zobaczyć o wiele więcej przyrody.
Miło cię poznać, przyrodo. Jesteś super!
Już do was idę! Bucky, Frani? Spróbujcie mojej herbaty z dzikich jagód. Jest nieziemsko zdrowa. Zrobiłem ją sam z malin, jeżyn i borówek. Sam je też zebrałem.
Wielkie dzięki, Bjorn, ale pycha.
Ble. Jest kwaśna. Powinieneś dodać marmolady.
Nie, nie potrzeba żadnej marmolady. Musisz się przyzwyczaić.
O, może czekolady?
Żadnej czekolady!
No, to miodu?
Miodu możesz dodać.
Wiecie co? Nigdy w życiu nie próbowałam miodu, ani razu.
Co?
Naprawdę?
Naprawdę?
Musimy to naprawić. Zaraz zrobisz pierwszy krok do pyszniejszego świata, kochana Frani. Chodźmy zebrać trochę miodu od pszczółek na spróbowanie.
O!
O!
Nie dam się urządlić. Zapomnij. Po co pszczoły? Sam sobie zrobię miód. Jeśli pszczoły mogą, to ja też. Poradzę sobie lepiej niż jakieś robale. Miodek. Robienie miodu.
No, czego będę potrzebował? Tego nie, tego też nie. To mi się przyda. Wcale nie. Bardzo tak. Ani trochę. Totalnie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, dzięki. To się może przydać.
W porządku. Drogie pszczółki, dzień dobry. Czy mógłbym może dostać miodu? Halo? Nie zadziałało. Dobra, plan B.
No, a więc chcecie wiedzieć, jak działa miodonizer? Cóż, to proste. Rzecz jasna, wszyscy wiedzą, że miód wytwarza się z pyłków. Zaczniemy od maszyny zbierającej pyłki lub po prostu pyłkowciągacza. Gdy pyłek zostanie wciągnięty, rozpuszcza się w wodzie i miesza z cukrem. Dlaczego? Ponieważ wszyscy na świecie wiedzą, że miód jest bardzo słodki. Tak jest, kurczaku, czas na pierwszy na świecie misiowy miód. <laughs> Jakie to pasjonujące!
Kochane pszczółki, pozwólcie mi proszę wziąć odrobinę waszego miodu. W podziękowaniu zaśpiewam wam piosenkę. Spacerują, bawią się, kiedy świeci słońce. La, a gdy... Auć! A! Leje śpiewać chcą lub czytać razem książkę. A! U. U, a, u, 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 więc nie będzie żaden dzień. Bardzo przepraszam, wcale nie chciałem was zezłościć.
<laughs> Wiśniowio, mój mały koniku, miodowniku! Iha! No, to jedziemy! Ciągaj, tak. Ops!
Bucky! Och, uratuj, pszczoły mnie gonią! A, zejdź z tego, coś tam nika i pomóż mi, Bucky!
Bjorn, trzymaj się! Uratuję cię!
Tak? Kiedy? Dla mnie najlepiej byłoby już!
O! O! Huh. I jak? Smakuje ci mój miód? Ha! Na pewno jest pyszny. Ble. Smakuje jak jakiś zły antymiód. O, mój plan zawiódł na całej linii.
Mój plan też średnio się udał. Cały jestem pożądlony.
Bjorn, przykro mi. Niemądrze jest podchodzić tak blisko do pszczół.
Co powiedziałaś? A co gdybyś nie musiał podchodzić do pszczół? Frani, jesteś mega geniuszką. Zaraz wrócę. No chodź! O!
Dobra.
Dzięki temu pszczoły nie będą nas żądlić. Widzisz, Bjorn? W lewo, trochę w prawo i jeszcze w górę. Do środka, tak! Teraz czas na odrobinę wciągarkowywania i będziemy mieli miodek.
No i mieliście rację, miodek jest przepyszniutki.
Jest także pożywny.
Pszczoły nieźle sobie radzą, lepiej niż ja. Mój misiowy miód to nowy poziom obrzydlistwa. <laughs>